Elo wędrowcy, przed wami piąty odcinek serii Smart, a w nim znajdziecie 10 wyjątkowych lokacji, w których możecie rozstawić swojego kampa, zawierające istniejące struktury. Dawno tej serii nie było na kanale, więc tym bardziej zapraszam do oglądania. Z tej strony dworkop_elo, skrypty 76 PS Polska. Dzięki za wsparcie dla osób widocznych na tej liście oraz dla Bethesdy Softworks. Jeżeli też chcecie mnie wesprzeć, zapraszam do linków w opisie filmu.
Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia.
Pierwsza lokacja, do jakiej Was dzisiaj zabiorę, znajduje się na wschód od Huntersville. Konkretnie jest to most, który aż prosi się o jakiś zajazd bądź infrastrukturę innego typu, by się z nią tutaj wpasować. Co sądzicie o tej lokacji? Numer drugi na dzisiejszej liście wylądował nie bez powodu. Jest to miejsce niedaleko na północ od Westeku. Idealny kawałek ziemi dla kogoś z wizją placówki wojskowej Bractwa Stali lub Wolnych Stanów. Dodatkowym atutem prócz anteny jest ogrodzenie, które idealnie można dopasować do wielkości, jaką mamy do dyspozycji w naszym kampie. Miejscówka numer 3 jest wręcz stworzona dla wszystkich miłośników mieszkania pod mostem. Przy odrobinie wprawy można stworzyć miejsce ciężej dostępne dla wrogich istot. Sam używałem tej lokacji na początku swojej przygody z kampami. Gorąco polecam. Kolejny przykład dla osób lubujących się w zabudowie mostów znajduje się niedaleko steków u generała. Tutaj, prócz miejsca pod, macie miejsce też nad tą gotową infrastrukturą. Można tutaj zbudować klimatyczny garnizon na granicy żurawinowego trzęsawiska i błotniska. Piąty punkt programu przedstawia coś dla miłośników zabudowy kolejowej. Drzemie w was taka osobowość? Aż ciekaw jestem, jak ją zabudujecie. Miłośników obcych cywilizacji zadowoli na pewno miejscówka numer 6. To właśnie tutaj sprawny budowniczy może zbudować nietuzinkową placówkę badawczą, która otoczy ten niecodzienny obiekt.
Postapokaliptyczna wersja Stonehenge, wersja do zamieszkania wraz z tronem pośrodku dla prawdziwego bandyty, znajdziecie na północnej części Dzikiej Rubieży, nieopodal Krypty 79. Jako członek apalaskiego oddziału Bractwa Stali dostałeś za zadanie zbudowanie posterunku, więc jako sprytny żołnierz wybierzesz tą oto lokację na zachód od Watogi i przywrócisz ją do czasów jej świetności. Podobają Ci się tarasy widokowe w malowniczym rejonie lasu? Lokacja numer 9 zawiera takowe dwa obok siebie. Możesz wybrać jeden z nich. Który wybierzesz? Ostatnie, klimatyczne miejsce znajduje się na wschód od Harpensfery. Przy odpowiednim rozstawieniu kampa zaaranżować możesz wejście do tunelu. Czy jako członek Blue Ridge Caravan otworzysz kolejną trasę karawany? Dajcie znać w komentarzach, którą lokację zamierzacie wybrać. Jak Wam się uda coś ciekawego zbudować, koniecznie pochwalcie się na moim Facebooku, Discordzie lub wyślijcie maila na adres dworkop.elo@gmail.com. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że pomogłem i zainspirowałem. Do zobaczenia i usłyszenia w Appalachach. Elo!